Jest szesnaście kilometrów. Jedziemy tam prosto.
No to pojedziemy. I to jest tą drogą. I to żeś tu przeczytała gdzieś na jakimś tym, tak?
Tam drogowskaz, przy moście jest drogowskaz.
Aha, no to co? No to jedziemy. Jeżeli idzie szesnaście kilometrów.
Tam idzie droga. Słychać samochody. I będziemy... Tutaj wjechaliśmy tędy. Tak.
Ile stoi kamperów? No niestety nie mam wolnego miejsca. Ale tu na takich na tych parkingach automatycznych, kamperowych
Tak, tu się żegnamy. Piękny ogródek. Ładnie tu mieliśmy. Kawkę sobie tu piliśmy rano. Tak, Grzesiu tam zaparkuje, nastawimy nawigację i jedziemy dalej.
jeden dziewięćdziesiąt sześć sześć. No, jechaliśmy, to na jednej stacji było po jeden dziewięćdziesiąt dwa nawet żeśmy znaleźli. Ania robi kawkę. Mamy teraz pauzę. Zostało nam jeszcze sto trzydzieści dwa kilometry, ale to już chyba pojedziemy gór, przez góry, więc czasowo nam to wychodzi dość, dość długo, ale kawkę wypijemy sobie na dworze z widoczkiem na...
I widoczki, widoczki.
Gdzie? Na co? Na autostradę. O, taki mamy tutaj stoliczek. I tu sobie ładnie kawkę wypijemy. Ania, co to jest za drzewo?
Kasztan.
Kasztan, bo ja tu widzom powiedziałem, że to jest orzech.
Kasztan.
No, mówiłem Państwu, że Ania wie. O, kasztan. Dobra, my pijemy kawkę i za chwilę ruszamy dalej. Tutaj mogę Wam zdradzić już, gdzie jedziemy. O.
Gdzie my jedziemy?
W tą stronę, jeszcze nie tam, do, nie do końca tam.
Salzburg. Salzburg.
Nie będziemy do Salzburga wjeżdżać, do Austrii.
Raz, żebyśmy musieli winetę kupić tutaj, a to się nam nie opłaca, bo to tylko kawałek, tylko by trzeba było przejechać, także pojedziemy raczej przez góry, fajnymi widoki-, widokowymi drogami. Dobra, widzimy się za chwilę, nie?
Tak, to będzie za chwilę.
Dojeżdżamy do miejscowości Insel.
Insel.
Insel na Bawarii. Znaczy, to już chyba nie jest Bawaria, to już jest chyba... Musimy zobaczyć, jaka to jest kraina w Niemczech, ale to Bawaria chyba.
To jest Bawaria wszystko. Bawaria, tak.
Znaleźliśmy teraz Parkplatz, parking dla kamperów. Jedziemy zobaczyć, co to jest warte. Czy tam będziemy, czy się tam zatrzymamy, czy pojedziemy szukać czegoś innego. No zobaczymy, bo może, może to będzie dość fajne, bo tu już jedziemy bardziej w te góry wjedziemy.
Taki mamy wjazd.
Tak, możemy wjechać. Jest akurat miejsce dla nas z, z Skrzymią.
Tak. Akurat. No właśnie, z brzegu. Chodź tu z brzegu, że na trawkę. Tu na prawo, na prawo, na prawo.
Nie, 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 ja chcę stanąć tak oni, bo jest pytanie, dlaczego oni tak stoją.
Tu. No bo stoją ze sobą kogoś, ale ładnie wioska. Nie tak. Ktoś tu miał na wprost, Grzegorz, tu masz miejsce. No jesteśmy, jesteśmy na miejscu.
Ja chcę stanąć tak jak oni. Tak stoimy. Idę zaraz zapłacić, bo tam chyba się w automacie płaci. No, piękne miejsce, cudowne.
하고 싶었던 취미 다 골라 어디든 갈 거야 밤바다. 그저 그랬던 풍경들이 이제 보니까 아름다운 느린 걸음걸이. 음식은 그냥 주전부리 yeah. 여유 있으면 더 충분히 행복해 미소가 지어져 yeah. 오늘은 한 편의 동화를 썼음 해. 풍선을 타고 난 날아올라 yeah. oh. 풍선을 타고 난 날아올라 yeah. oh.
Wystarczy.
Wystarczy?
Tak.
Yeah, oh. 풍선을 타고 난 날아올라. 이제부터 좀 달라질 거야. Maybe I
Znaleźliśmy taką miejscówkę. Zjechaliśmy z drogi. Tam górą idzie droga. Słychać samochody. I będziemy... Tutaj wjechaliśmy tędy. Tak. I się tu zatrzymaliśmy nad piękną wodą. Jest kolor turkusowy tej wody. Tego oczywiście nie widać, ale jutro będzie piękny kolor. I zostaniemy tutaj na noc. A jutro pojedziemy sobie, też jest tutaj jakiś park plac dla kamperów. A dzisiaj śpimy tu. No. Bardzo ładnie tu jest. To, że auta będą jeździć, no ale nic nie szkodzi.
Dzień dobry Państwu. Zobaczcie, w jakim fajnym miejscu żeśmy się obudzili. Jak to teraz wygląda ładnie, jak jest oświetlone przez słońce. Wczoraj było takie, słońce zachodziło za tą górą, ale zobaczcie, jak to wygląda.
City of mine, how I love, how I love the city of mine. It never gets me down. City of mine, how I love, how I love this city of mine. It never gets me down, yeah.
Przyjechaliśmy na parking dla kamperów. Widzicie tutaj, ile stoi kamperów. No niestety nie mam wolnego miejsca, ale tu na takich na tych parkingach automatycznych kamperowych tu jest rotacja taka, no więc może, może ktoś dzisiaj tu wyjedzie, ale to tymczasem jedziemy, bo tu mamy, zobaczcie, e, może spuszczę szybę. Tu mamy kolejkę linową. Nie wiem, czy tam widać, jest kolejka do góry i tam są baseny termalne, więc pójdzie, podjedziemy tam na parking, postoimy, przyjedziemy tutaj po południu, no i zobaczymy, czy tu będzie miejsce. Jak nie będzie miejsca, to pojedziemy dzisiaj nad Konigssee i tam będziemy musieli coś już szukać, bo tam chcemy parę dni postać. Także widzimy się za chwilę. Takie śniadanko mamy dzisiaj. Stoimy już na parkingu, przy termach. Wokół nas dużo kamperów stoi, tu można popatrzeć. <clears throat> Jemy śniadanko. Tak wygląda to miejsce, na którym teraz stacjonujemy. Jest to taki parking wydzielony pod, terma, pod termami i tu jest taki wydzielony właśnie parking dla kamperów, na którym płaci się tylko taks kur, to jest taka opłata turystyczna, którą pobiera miasto. Tak mniej więcej wygląda ten parking. Parking generalnie jest za darmo i można tutaj stać no, przez całą noc, bo jest czynny dwadzieścia cztery H. Generalnie chcemy dzisiaj rowerami tutaj zrobić rekonesans. Tu mamy teraz pokazane, dokąd tu możemy dojechać. Także jedziemy, bo żeśmy jeszcze dzisiaj praktycznie mało ujechali, Hania.
No, tak, już, ale następnym razem to wszystko wiemy.
Na razie to organizujemy się tutaj i no, już wszystko wiemy.
Będziemy szybciej gotowi.
Jedź, Hansień.
Tak, ja też startuję. No do Salzburga jest chyba daleko i nie za bardzo można. Pewnie można dojechać, ale stąd akurat nie ma jeszcze drogowskazów. Tutaj jak się jedzie tą trasą, to co chwilę są takie właśnie porobione miejsca, że można sobie na ławeczkach usiąść i sobie troszeczkę odpocząć, popatrzeć na krajobrazy. To naprawdę jest na co patrzeć. Pięknie. Trochę to przypomina nasz spływ Dunajca. Kolejne miejsce, przy którym się zatrzymaliśmy. Też fajne, takie widokowe i zobaczcie, po drugiej stronie też jest jakiś taki plac kempingowy. Nie wiem, jak się tam wjeżdża. Zaznaczyłem sobie pineskę na mapie i zobaczę, co to jest. Hania już tam zeszła na dół. Zobaczcie, już sobie tam eksploruje po swojemu. A tutaj patrzcie. Piękne. Tutaj takie stare powalone drzewo. Nie usuwali go. Już tak butwieje to drzewo. A? Ale zostawili go, żeby sobie można było siedzieć, albo żeby tutaj po prostu nie wjechać do wody. Dojeżdżamy do, do kempingu właśnie tego, który widzieliście z drugiej strony rzeki. Campingplatz, Campingplatz, Campingplatz Staufeneck się nazywa. Zaraz zobaczymy, czy tu jest jakiś jest cennik. No tu jest chyba, tu jest chyba ta, no, recepcja. A tam chyba jest cennik. Ja, zobaczymy, jakie są tutaj ceny. Jak to tu w ogóle wszystko funkcjonuje. O, pod taką skałą to działa. Tu jest pogoda. A tu jest chyba... O, nie ma cennika takiego, żeby był wystawiony. No, to nie szkodzi. Można zobaczyć nas generalnie na stronie internetowej. Prawdopodobnie. No, ale nie ma, nie ma cennika. A nie, to jest kod Q R, to może tutaj, tu może pójdzie zobaczyć ceny. Zeskanować i się tutaj nam pokaże.
Do Salzburga jest szesnaście kilometrów. Jedziemy tam prosto.
No to pojedziemy. I to jest tą drogą. I to żeś tu przeczytała gdzieś na jakimś tym, tak?
Tam przy moście jest drogowskaz.
Aha, no to co? No to jedziemy. Jeżeli idzie szesnaście kilometrów i będziemy w Austrii. No to jedź. Ja już siadam na mojego rumaka i lecimy. Słuchajcie, jednak, jednak znaleźliśmy trasę rowerową do Strasburga i jedziemy rowerami do Strasburga. Jest to szesnaście kilometrów, tak nam pokazał drogowskaz. No i jedziemy, no to bardzo fajna rzecz, bo tak jakbyśmy samochodem chcieli jechać, wjechać do Austrii, to musielibyśmy winiety kupić na dziesięć dni, a to jak my tu jesteśmy tylko parę dni, to po co, ale bardziej nas interesują Niemcy teraz niż Austria, ale jedziemy zobaczyć do Salzburga.
E, no a jedziemy taką właśnie, takie widoki mamy taką ścieżką. Tutaj trasa rowerowa idzie przez taki most.
Po drodze takie piękne widoczki mamy. Tu taka plaża. Już chyba jesteśmy po austriackiej stronie.
Jesteśmy już w Salzburgu. Tutaj widać nawet znak drogowy. I jedziemy dalej teraz na Stare Miasto. Chcemy odwiedzić Stare Miasto, jak już tu jesteśmy.
Tak.
Także jedziemy dalej. Strasburg. Jedziemy ścieżką rowerową. Pięknie tutaj zrobiono wzdłuż rzeki. Tutaj znowu już jakieś spiętrzenie, jakieś kosmiczne tamy. Wjeżdżamy już teraz na Stare Miasto. Jak już będziemy szukać jakiejś knajpki, jakieś lody, piwko, pizza, coś zjeść. Zobaczcie, jak fajnie przygotowane trasy rowerowe. Tu już widać starówkę. Bardzo fajnie, że to jest zorganizowane tutaj pod rowery. Także naprawdę, naprawdę to jest, to mi się bardzo podoba. Ja bardzo lubię takie klimaty. Bakalien? Bakalien? Bakalien, e, Rosinen und Mandeln. Ne? A, es ist Apfel. Apfel, Apfel, ist das süß oder sauer? Süß. Okay, eine Kilo. Te balustrady w moście, one są obwieszone kłódkami. Tutaj turyści zostawiają kłódki właśnie niby, że powrócą na szczęście. Nie wiem, jaki to jeszcze ma może mieć symbol. No ale fajnie to wygląda, już takie bardzo wypełnione to jest. Najpierw myślałem, że to są jakieś ozdoby zrobione, ale teraz patrzę z bliska, że są kłódeczki.
Tak, zapinamy rowerki i będziemy pieszo zwiedzać, bo te rowery nas spowalniają troszkę, bo tu po mieście tak nie bardzo można jeździć rowerem. Jest monitoring tu i poszukamy sobie czegoś, jakiejś pizzerii, żeby usiąść, ale tak pieszo chyba szybciej to obejdziemy.
Idziemy do klasztoru kapucynów, tam na samą górę. Zobaczymy widok na rzekę z samej góry.
Myślę, że ta wspinaczka będzie wynagrodzona pięknym widokiem na Salzburg. Myślę, że tak. Idziemy dalej. No fajnie. Święta Bożego Narodzenia latem. Szukamy Hanki. Yy, włoska restauracja w pizzerii takiej. Restauracja pizzeria w Salzburgu.
W Salzburgu.
Trattoria Domani się nazywa. Yy, wzięliśmy sobie po piwku, bo jesteśmy już tak głodni i nie umiemy już, teraz słońce jest nis-, niżej, schodzi i nie umiemy jechać z powrotem do Niemiec. Yy, zamówiliśmy sobie dwie pizze carpicciosa. Yy, cenowo powiem wam, że, że jeszcze nie wiem, ale chyba pizza chyba carpicciosa chyba z szynką kosztuje chyba dwanaście euro albo dwanaście pięćdziesiąt, no i piwko, nie wiem, trzy albo cztery euro.
dwanaście.
Zobaczymy. Takie tu są ceny. Trochę żeśmy odeszli. Znaczy jesteśmy w ogóle generalnie na starówce, bo cały Salzburg to jest w ogóle starówka wielka.
Musimy się schłodzić trochę i odpocząć z tego słońca, bo myśmy cały czas w słońcu byli.
No to jest... No, no, jesteśmy wykończeni, jechaliśmy no, w słońcu. Jakoś tak nam się tutaj później dzień rozpoczyna. <laughs> No, za długo śpimy rano, ale co, no tak, tak to jest na wakacjach, nie, że śpimy.
Jutro będziemy sprytniejsi.
Nie, ja myślę, że jutro nie wstaniemy szybciej niż dzisiaj. Ale my dzisiaj rano żeśmy wstali i żeśmy się przemieścili w inne miejsce i nie żałujemy, bo chyba jest fajne to miejsce. No, a tu słyszycie cały czas, bo tu jeżdżą, o, tu jeżdżą bryczki z turystami. No, także, także zaraz będziemy jedli.
Do zaś.
Do zaś.
I taką kar kar karpicciosę żeśmy dostali. Fajną.
Fajna, duża, normalna.
Dużo. I bardzo dobra. Ja już zacząłem i bardzo dobra.
Jesteśmy bardzo głodni.
No. Pan nam jeszcze piwko proponował, ale nie chcemy, bo musimy jeszcze jechać dzisiaj.
Wrócić.
Także do nara. No i już co, wracamy. Wracamy już ścieżką rowerową do, do Niemiec, do Bain, e, do Bad Reinhen, Reichenhall. I takie ostatnie spojrzenie. Bardzo pięknie, bardzo piękna wycieczka. Po prostu dzień fantastyczny. Nie spodziewaliśmy się, że wylądujemy tutaj w Salzburgu. Zobaczcie, takie coś robi ten statek. Nie wiem, o co chodzi. O, tutaj mamy cały ten deptak. O. Cały ten deptak właśnie to są takie stragany. Tutaj akurat nie jest dla rowerów. Ten kawałek to był dla rowerów. Tu trzeba iść piechotą, a my możemy tutaj jechać z tyłu. Tu widzicie ścieżka rowerowa. No ale to są takie, o widzicie, no różne jakieś tam suweniry, dużo jedzenia, wyroby ze skór. Dankeschön. No i tak to tutaj wygląda. Ludzie uprzejmi, uśmiechnięci, nikt nikogo nie strofuje. Fajnie, fajnie. Tu można, o widzicie, tu można nawet w samym centrum stać kamperem. Oczywiście to są takie postoje bez, bez serwisu, nie? To nie jest tak, że tutaj przyjedziemy i rozbijemy sobie obóz i będziemy tutaj pięć dni stać i imprezować. To są po prostu, te parkingi są stworzone po to, ażeby można było właśnie zwiedzać, podróżować. Bo jednak dużo ludzi tutaj właśnie podróżuje w ten sposób i zwiedza.
Jest bardzo gorąco dzisiaj, ale już słońce chyli się ku zachodowi. Tak, tutaj, tak, na prawo jest Salzburg. Tu Salzburg, a my wzdłuż tej rzeki rowerkami jedziemy do naszego miejsca, do miejscowości, w której śpimy, stacjonujemy w Niemczech. Tak, i tu dochodzimy do tego miejsca, gdzie łączą się dwie rzeki. Też pływają.
Wyruszyliśmy z miejscowości Bad Reichenhall i jechaliśmy trasą rowerową, która prowadzi tutaj właśnie wzdłuż tej rzeki Saalach. Ta rzeka Saalach, ona wpada do rzeki Salz, Salzach. To jest rzeka, e, która przepływa przez Salzburg i jadąc rowerem wzdłuż tej rzeki dojeżdżamy tu w tym miejscu się te rzeki, tak jakby mm, trasa rowerowa, o tutaj na zielono jest trasa rowerowa i jedziemy do miejscowości Salzburg. No i analogicznie właśnie z powrotem jadąc to to, co właśnie Hania pokazuje na filmie, to jest właśnie to miejsce tutaj, gdzie ta jedna rzeka Saalach wpada do rzeki Salzach. I rzeka Saalach jest rzeką graniczną wzdłuż tej rzeki idzie granica austriacko, właśnie austriacko-niemiecka. Także zapraszam dalej na film.
Pięknie. Piękny kolor ma ta rzeka. Tu ludzie sobie odpoczywają. Tak. Jest tutaj stromy dość brzeg i ciężko się idzie po tych kamieniach. No, ja już wracam do Grzesia. <laughs> Ta rzeka. Musieliśmy zmienić trasę. To nie ta rzeka. Po prostu to jest ta rzeka, która wpływa do tamtej rzeki. Nie wiem, jak nazwa tej rzeki, ale Grzesiu pod filmikiem da nazwę. No, teraz jedziemy chyba dobrze.
No, teraz już jedziemy, jesteśmy prawidł- na prawidłowej trasie i ma, bo nas zmylił po prostu, że ta rzeka w drugą stronę tak jakby płynęła.
Uwaga, na bok.
Jak myśmy bie, płynęli, <laughs> je, jak myśmy jechali tutaj do Salzburga, no to żeśmy jechali z, z, równo z biegiem rzeki, z nurtem. A teraz żeśmy wracali z Salzburga i płyniemy też z nurtem. No i żeśmy się zorientowali na mapie, że to jest, po prostu są dwie rzeki. One się po prostu łączą tam i, i to jest chyba Ren, tak mi się wydaje, ale nie chcę, <laughs> nie chcę nikogo mylić, ale
Ale jesteśmy przygotowani do wycieczki.
sprawdzę to. No tam akurat ta nazwa mi jest niepotrzebna w tym momencie do niczego, ale zobaczymy, zobaczymy to, jak dojedziemy na miejsce do kampera, to sprawdzę i napiszę pod filmem, co to za rzeki były.
Pokiełbasiły nam się.
No. Także generalnie to jest tak, że ta jedna rzeka to, to jest granica niemiecko-austriacka, a ta to jest tak jakby dopływ do tej głównej rzeki. No i my musimy według tej jechać.
No, daj odwróć ten. Jest to granica tu.
No to na razie.
No.
No, my też podjeżdżamy. Nasz kampi stoi. Nasz roller, roller team. Kronosik nasz. Oj, pięknie. Jesteśmy.
Ale jestem zmęczona.
Jesteśmy, nie?
Tak, jestem zmęczona.
Strasznie, co?
A, mój tyłek. No.
Ale jesteśmy.
O.
Ale dużo ludzi się zjechało.
Wyjechaliśmy, fajna wycieczka. To następnym razem wcześniej trzeba wyjechać. O. Kończymy ten odcinek, już dzisiejszy dzień. Super wycieczka była. Troszkę za późno wyjechaliśmy, ale, ale się opłacało. Pięknie, będziemy wspominać. Mamy fajny filmik z wyjazdu.
No, także my się żegnamy i do zobaczenia do następnego odcinka.
Do jutra.
I was born in the city, I was raised on its edges. My pop worked his life on its confines. I found love in its center. If I could live here forever, think it'd be for the better. I love the weather, even though it's fog twenty-four seven. I love the people. This is city I met all my best friends, and I wanna thank every brick. I wanna thank every entrance to every building that I step in in this city of mine.